Akcja! Opowiadamy cztery historie kobiet w różnym wieku. Każda z tych historii jest inna, a łączy je to, że wszystkie te bohaterki są na początku są uwięzione przez jakąś emocję albo przez jakąś tęsknotę, jakieś niespełnienie. I w ciągu historii, która się przydarza w ciągu jednej nocy, uwalniają się od tego uwięzienia. Rzecz się toczy głównie w centrum miasta i potem bohaterki czy bohaterowie w ogóle wyjeżdżają też w różnych kierunkach. Czyli takim sercem jest Warsaw i to jest centralnie położony pub, klub, miejsce spotkań ludzi, gdzie właśnie te historie mają swój początek i gdzie te kobiety się mijają, w jakiś sposób się spotykają na początku, a potem każdy odjeżdża w swoją stronę ze swoją historią.
Ja myślę, że to jest o samotności film. O takiej kondycji współczesnego człowieka, która idzie w dosyć taką przerażającą stronę takiego rozdziewu międzyludzkiego.
Dla mnie to jest film bardziej o związkach, o relacjach.
O poszukiwaniu miłości. Poszukiwaniu miłości w tym trudnym, coraz bardziej trudnym świecie, takim zabieganym.
O naszych pragnieniach i o tej jednej nocy.
O poszukiwaniu bliskości i o tym, że nic w życiu nie dzieje się przypadkiem.
Stop.